Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku z Poppy Playtime 2. Ostatnio nie mogłem chyba przeciągnąć tam jakiegoś... Nie wiem, zaraz zobaczymy, co tam nie mogłem. W sensie, czego tam nie mogłem zrobić. Co ten... Właśnie, gdzie jest... O, tego nie mogłem sobie przeciągnąć. Zobaczymy teraz. Czekajcie, bo się... No chyba żartujecie, że się zbagowałem. Ty co jest? Coś stanęło. Nie no, że w mordę. Jeszcze raz trzeba to nagrywać całe. Jeszcze, albo w sumie, dobra, jeszcze raz. Nieważne z tym nagrywaniem, jeszcze raz. Jezus. Co się stało, to ja nie wiem. Nie wiem. A bo to zasilanie trzeba mu dać, dobra. Teraz już czaję, o co chodzi. Ej, w ogóle ładniejsza grafika jest. Jak ostatnio grałem, to była brzydsza. No bo tak, tu musimy przenieść tego. Gdzie to będzie złota figurka chyba. No właśnie. Jak jest checkpoint, no to jest zebrana, nie? No bo dlaczego by miała być, no w sumie. Co ja zrobiłem? A. Nie gadaj, że to trzeba było tak przełączyć. Ty idziesz do mnie? Bro, zaraz to zrobię. No, dobra. Czyli ja jednak jestem debilem. Jezus. Boże, przecież to było do wykminienia, że trzeba coś tam przełączyć w jakimś panelu głównym, czy co to w ogóle jest. No i teraz jeszcze tą statuetkę. Nie wiem, jak ja tam weszłem.
Nie wiem, jak tam wejść. Pomóżcie. Pomóżcie. Syreny, A2O, pomóżcie. Nie no, nie wiem. No ja, złoty Banzobani, no. Dobra, nie da się. Idziemy dalej. Ja się tam przejmować nie będę. I sorry za ten telefon. Ja tam się przejmować nie będę, bro. Jezus, taka długa ta trasa jest. Szybciej nie było? Prawda, normalnie chyba szybszych to nie mieli. Jezu Boże, jedź tym chwytakiem. Czekaj, bo coś się zepsuło. Coś się popsuło. Jakby chciałem nagrać serię z Pokémon Let's Go Pikachu, bo kupiłem Nintendo. No ale do tego potrzebuję adaptera, żeby to nagrać. Więc, a nie mam zamiaru wydawać pieniędzy, więc lepiej jakbym po prostu kupił FNAFa tego. Nie pamiętam, jak to się nazywa tam. No, dobra, nie. A Security Breach, no właśnie. Dobra. Jeszcze raz. No mogłem przekierować. Dobra. Działa. Ja nie mogę. A. Kurde, przecież to trzeba jeszcze przesunąć. Ja jestem jakiś upośledzony. Dobra. Jest przesunięty. O, dziękuję. No, dobra. I ciekawe, co tu jest. Gdzie wejdę? Teraz to nie na wprost się tam szło? Dobra, nie wiem. No nie wiem, nie wiem. Gdzie potrzebuję odplątać to.
Dobra, nieważne, jeszcze raz. Nie. Czekajcie, bo muszę wykminić, jak to zrobić. Kurde. Nie, coś zepsułem znowu. Znowu coś zepsułem. Coś się popsuło. A, bo to trzeba kucnąć. Chyba. Ty, no nie wiem. Dobra, bo to nie wiem. Czekaj. Czekaj. Nie, co ja robię? Czekaj, bo nie wykminiłem jeszcze, jak to. Coś tu. I wtedy... Nie. Ja jestem jakiś inny? Nie, ja tego nie potrafię zrobić. Proszę cię. Co ja robię? Przecież to jest proste jak budowa cepa, a jak tego nie potrafię. To się zgaduję, że jest proste jak budowa cepa. No pewnie już każdy z was by to rozwiązał. Tylko że ja jestem jakiś inny i nie umiem tego zrobić. Boże, ja to kiedyś przeszłem w pół godziny. Nie no, może nie w pół godziny, ale dosyć szybko. No i się zbagowałem. No to super, jeszcze raz. Nie, dobra, jeszcze raz, pomyślmy, co można tu zrobić. No, pewnie ja po prostu jestem, nie, ja po prostu jestem jakiś inny, nie? I nie umiem tego zrobić, a to jest giga proste. Powtarzam to trzeci raz, wiem. Nie wiem. I co? I teraz jakoś... No i się zbagowałem. A nie, dobra. Już myślałem. A. To jakby... Aha, dobra.
Ja tu musiałam być tak, że... Nie, ja jestem jakiś... Nie no, ja jestem jakiś upo. Nie, po prostu to jest... Jezu, jakby to jest po prostu przeniesienie energii z punktu A do punktu B, a ja tego nie potrafię zrobić. Proszę cię. Przecież to jest banalne. A ja tego nie potrafię zrobić. No proszę. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, ja jestem jakiś... Proszę. A co jakby teraz puścić tą łapę? Spróbować... Nie, bo to musi... Czekaj, czekaj, czekaj. A jakbym zrobił coś takiego, że... I cholera. A, nie mogę tego. Nie, to faktycznie fajnie. Nie wiem. Kurde, no nie wiem, nie no. Co za wstyd, stary. Nie umiem przejść Poppy Playtime 2. Jezus Maria. Boże. Proszę cię, nie wiem, co ja robię ze swoim życiem, że Poppy Playtime 2 nie umiem przejść. Proszę. Nie, no to jest jakiś... Nie, to jest szok i niedowierzanie po prostu, bo to trzeba być naprawdę jakiś upo, żeby nie umieć tego przejść. To jest banalnie proste, ale oczywiście ja nie umiem, bo czemu by nie? Czemu bym miał umieć to w ogóle zrobić? Nie wiem, no, nie wiem, no. Cholera jasna. Z punktu A do punktu B przeniesienie energii to stanowi mi trudność. Nie, no to jest jakiś pół, ja jestem jakiś... Dobra, wiem, o co z chodzi. Aha. Nie, dobra, to naprawdę. To nie, to było banalnie proste, a ja się nad tym nie wiem ile głowiłem, chyba z 10 minut, nie? Jak ktoś to jeszcze ogląda, to ja się zdziwię, nie? Bo to jest jakiś taki dziwny film, że nie no, ty Nie no, wy już się pomyśleliście, że ten typ jest jakiś odklejony, no bo jestem, ale nie wnikajmy w to, no ale proszę was, to co w tym jest trudnego? A ja żem to rozwiązywał pewnie z 5 minut albo 7, no nie. Jaki wstyd. Czekaj, ja się zobaczę. No, pewnie z 5. Albo w sensie pewnie z 8 nawet jeszcze. Jezus Maria. Wstyd. Co teraz będzie? Zobani był chyba. Tak?
Whoa, you did fantastic! Who gave you permission to be this smart? Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself.
Wakawagi, nie?
Our next game is Whack-A-Wuggy.
To jest okej, ale
Downstairs and have fun.
nie no, nie wierzę, że ktoś to jeszcze ogląda. Po ciemku nawet się da, ale mi się po ciemku nie chce robić, więc przyjdziemy sobie to normalnie. Ty. Jezu, ja to znam.
Welcome to Whack-A-Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities.
Ale niestety się nie da przeskipować, więc no cóż.
A dual palm grab pack will be provided to you for this test.
Trzeba patrzeć na te hagiłegery.
Around you are 18 sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes.
Ta, zaraz będziemy jej bić po mordach.
If one comes out, hit it with your grab pack.
Hej, ale fajnie, naprawdę. Bardzo proszę was, już możemy...
That's all. Good luck.
Jezu, jeszcze mam Longlegs teraz, ale na serio, grafika się chyba w tym poprawiła. Nie było nigdy tak ładnie w tej grze.
The toys in this game used to have strings attached to them so they could be pulled back close.
Witam. Kiedyś cię znajdę. Znajdę cię, rozumiesz? Nie, dobra, jestem jakiś odklejony.
Have fun.
Nie wiem, gdzie one są. Jest tu dom. Proszę, mnie ta gra stresuje.
Jezu, prawie by na mnie skoczył. Najgorsze jest to, że tu nie jest jakoś bardzo trudno jumpscare dostać, bo tu... Jezu, ile was tu jest jeszcze? To jest chyba najbardziej scary gra w Poppy. Sławka, by było to lepiej przechodzić. No wiecie, na razie nie mam założonych, to jest level hard normalnie. Jezu, ile was tu jest? Po ciemku kiedyś tu przyszłam, ale trofeum za to dostałem. Ale się zdziwiłem, że za to jest. To nie było jakoś bardzo trudne.
Hooray! Mommy is so proud of you.
Czy to jest kolejny etap?
Here, Mommy has another.
Mam nadzieję, że nie. Nie ma? Nie ma. Ha, ha, ha. Jezus. Tak jest.
Only one game left.
Tak jest. Tak miało być.
Sad.
Dobra, przestań gadać. Nie wiem, czy nie za cicho mówię i będę za cicho na odcinku, ale to mam nadzieję, że nie. Kurde, strasznie mało słychać tą grę. Się cicho jest. Proszę. O, otwarcie. Aha. No tak. O nie. Która to jest część tego? Nie wiem. Aha. O Jezus. A, to przecież odciągało tam. A to chyba trzeba trochę wyżej jeszcze wyjść. Tam potrzebuję spaść.
Dobra, ja idę tam. Dziękuję. Nie wiem, czy już była Kissy Missy. Kurde, abym spadł. Chyba nie, bo ona jest dopiero po Stay Tunes. Chociaż nie wiem, może była. Chociaż nie, bo ona chyba tu jest. Candy Cat. Dobra, nie da się. Dobra, jest. Jezu. Pierdzielam. Ale zapierdzielam tym ludzikiem. <laughs> O, tu będzie Kissy Missy. Ja lubię tego akurat poziomu. To się wie, no poziomu. O. Kissy Missy. Bo jakiś mały się zrobiłem. Nie wiem, mały jestem jakoś bardzo. Czekajcie. Jakiś strasznie mały jestem. Nie, to nie jest. Tak nigdy nie było. Nie, to jakieś dziwne. Aż poproszę, bo... Oczywiście. Czekajcie, bo ja kucłem i nie wiem, jak to odkucać. Czekaj, jeszcze raz. O, game załaduję. Nie wiem. Muszę jeszcze raz zrobić, bo po prostu jakby... O. Widzicie, teraz normalny jestem. Teraz wysoki jestem. No, nie chciało mi się odkucnąć. Więc spoko. Teraz Kissy Missy znowu jest. Ale to dlatego, że musiałem od checkpointa zacząć, no jak wiecie, nie? W sumie nie wiem, po co to mówię. Ale wcześniej byłem taki, nie? To powinienem być taki, nie?
Albo ja coś mówię dziwnego. Nie, no taki byłem, jestem pewny. Ale chodziłem jak normalnie. Tak, bo wtedy już od razu przeszłem tu. Tam coś się zbagowało. A co? A tak wezmę. Aha. Dzięki. A mogę wziąć tam. Nie zaszkodzi. Może nawet. A, no i. No i, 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 no i tu mam w sumie to, więc nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. Co? Czekaj, o czym ja to tam mówiłem? Ja no dobra, żartuję, ale to było dziwne. To było sas. To chyba się wkładało tu. Otwórz się, bo to chyba się otwierało jak ten. Włożyłeś kasetę. Nie, tu coś trzeba ten. To. Normalnie bierzesz, podchodzisz tu. Podchodzisz tu. Chodzisz. Bierzesz, robisz tu. Jeszcze stąd i robisz tu. No i masz otwarte drzwi. A, dobrze, że się nie zamyka. Bo to już ten. Mapka Huggy jest dosyć krótkie. No i dosyć ogólnie łatwe, ale a najbardziej stresujące takie. Najbardziej scary, nie? Bo aż ci coś na mordę wyskoczy, z każdej strony się musisz rozglądać. To... Jezu, jedź. O, sejwuje się, bo już ten. Jakie tu są teraz szybkie save? Nie, no musiało coś się update'ować. Jezu, coś tam się wykoleił trochę. Ten nasz bary, czy jak to tam się zwie. Ten pociąg. Nie wiem, chyba bary. Jezu, jaki lag był. No, czarna dziura. Nie, no spoko, nie wpadniesz tam, mam. Wiesz co? Nie no, ale to był taki... Zlagowało się coś teraz.
Nie wiem, czy Stay Tuned teraz już robić. Myślę, że w kolejnym odcinku. Nie, no myślę, że już w kolejnym odcinku. Mamy sporo kodu, a nie kotu. Więc myślę, że tu przy Stay Tuned możemy zakończyć nasz odcinek. Możliwe, że jeszcze pojawi się drugi, ale nie jestem pewny, ale w sensie nie z Playtime, tylko z jakiejś innej gry, ale jeszcze nie wiem. Czekaj, bo przez przypadek klikłem. No i to chyba tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Albo z Poppy Playtime 2, albo w innym. No to nara.